Kuba, coś jadłeś?
No właśnie będę jadł.
Nie no, ale patrzę na te muchy przy tobie, nie wiem, co jest grane. <laughs> Nie. W Shreku tak było, ty.
Kuba to już nie jest, weź to wyżej.
<laughs> Nie, weź to zostaw, ty.
Kurwa jebana.
Zostaw to, zostaw.
Ale tylko u niego.
Całe szczęście, że u niego wszystkie się zadziały.
Bo ja mam żarcie.
Smacznego.
Nie, do żółtego.
Masz żółte plastiki i dlatego właśnie.
Kurwa, spierdalaj!
Ale Andrzej, idź koło niego, to też by żółty.
Chcę się pokręcić, to porozdzielać wszystkich.
A masz dobrą rozdzielczość? Muchy złapie?
Złapię, złapię.
Oj. Nagraj to sobie.
Au.
Pierwsza krew.
Au.
Au.
A mówisz, że taka niepozorna.
Fajnie, bo lekka jest, kurde, wiesz, ona się waliła na dół, wiesz, z górki tak.
Jo.
I ją podniosłem sobie, wiesz, pod górę, to ciężko, nie?
No.
Ale ona jest lekka, nie?
No, ale i tak jest lekka.
A wiesz dlaczego nie?
A ty ten, kija złapałeś w ten, w koło Mariusio?
Bo plastiki ma tu zamiast
I no jakieś drzewo takie duże mi z tyłu zablokowało, jo.
Jo, spod liści, kurde.
A właśnie.
Bo ona nie jest ze stalowych rurek, tylko plastikową ramę ma, dlatego ona jest lekka.
To ona dla... Plastikową ma ramę, dlatego.
Tego tak,
To jest jak KTM 350 ten.
A, no widzisz.
Aha.
A to ja, to się może pośmigać, nie?
Molibdenową ramę ma.
Ty, ale jaka oryginalna, kurde, osłonka, ty. Zdejmiesz potem jak nowe.
Ja nie mogę.
Nie, tam jest gumka.
Kurwa, rzeczywiście ja wszystkie ściągam.
A co, z czym masz tą bułkę?
Padlino.
Ja nie powiem, do czego muchy lecą, nie?
To tak wiesz.
To z pałuk jeszcze ten.
Jo, kanapkę znalazł.
Giros albo...